Zjawisko niedoboru wody e, takiej, jeżeli chodzi o suszę rolniczą, tam gdzie brak wilgotności w glebie, no widzimy już dzisiaj na wiosnę. To jest środkowy pas Polski, od Lubuskiego przez Wielkopolskie, Łódzkie, Mazowieckie, aż po, aż po Podlasie i Lubelszczyznę. I to są niedobory wilgotności w glebie po prostu, tak zwana susza rolnicza. Niżówkę notujemy również w tym pasie w rzekach Polski Środkowej, to jest Warta, Noteć, Narew, Pilica, tam rzeczywiście te niedobory wody występują. Natomiast zdecydowanie nie powinno braknąć wody, wody pitnej, bo generalnie rzecz biorąc mamy doświadczenie ubiegłoroczne dotyczące ograniczeń w ponad trzystu gminach poboru wody, ale to wynikało przede wszystkim z tego, że nie brakowało tej wody do picia, do prania czy do, czy do mycia się, ale brakowało tej wody do, e, dlatego, że było niskie ciśnienie, bo podlewaliśmy po prostu ogródki. Woda pitna nie służy do podlewania, do podlewania sucholubnych ogródków. W ubiegłym roku w ponad trzystu gminach mieliśmy ograniczenia dotyczące korzystania z wody. Związane było to z niskim ciśnieniem w wodociągach. Mianowicie niestety lubujemy się w wodolubnych trawnikach, które są zdecydowanie na klimat angielski, a nie, a nie polski. I po takim szybkim skoszeniu od razu robi się żółta ta trawa, no to więc trzeba ją podlewać. No a podlewamy ją niestety nie deszczówką, nie, nie zgromadzoną wodą, tylko lejemy bez opamiętania niestety wodę z wodociągów, wodę pitną, krystaliczną, bardzo, bardzo zdrową wodę, bo w Polsce mamy bardzo dobrą wodę w wodociągach. Co muszę powiedzieć, że gdybyśmy powiedzieli o tym w większości krajów afrykańskich czy azjatyckich, byłoby to, no, powiedzmy, co najmniej niezrozumiałe. Gromadźmy deszczówkę, zamieniajmy trawniki na kwietne łąki, takie, które zatrzymują wilgoć, pięknie pachną, pięknie wyglądają, są przyjazne dla pszczół, no i nie trzeba je tak często podlewać.